Po występie jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Jak się tańczyło tutaj w Yakizie?
Znaczy było troszkę ciężko, jeżeli chodzi o to, że normalnie przyzwyczajeni jesteśmy do publiczności, która jest tylko z przodu. Natomiast tutaj publiczność stała dookoła, więc był troszeczkę problem, um, do kogo tańczyć.
Mhm.
Ale tak to bardzo miło. Bardzo miła publiczność, miłe, miłe przyjęcie.
A co to takiego, co wy dzisiaj zaprezentowałyście?
Więc dzisiaj prezentowałyśmy od klasyki poprzez taką łatwiejszą formę klasyki, można powiedzieć, czyli katak, do tańca Bollywood. Czyli pierwszy taniec był to taniec świątynny, klasyczny Bharatanatyam.
Mhm.
Następnie dziewczyny tańczyły choreografię opartą na tańcach ludowych. Następnie było moje solo, czyli katak, taniec dworski, również klasyczny. I zakończyłyśmy takim typowym Bollywoodem, można powiedzieć, że typowym Bollywoodem, <laughs> czyli typowym tańcem do muzyki z filmów indyjskich.
Mhm. Mnóstwo tam było chyba odniesień do religii, jakichś takich historii, symboli.
E, Tylko w pierwszym tańcu, ponieważ pierwszy taniec jako taniec świątynny odnosi się do konkretnie do Boga, tutaj tańczyłam do Boga Ganeshi i opowiada historię, jakby historię przedstawia wizerunek Boga Ganeshi. I tutaj faktycznie są odniesienia religijne, są odniesienia do obrzędów świątynnych. Natomiast w tańcu katak, um, to akurat to, co ja prezentowałam dzisiaj, to była tarana, czyli taki taniec abstrakcyjny, raczej powitanie, powitanie gości i pokaz umiejętności technicznych tancerki, bez opowiadania historii.
Mhm.
Natomiast w tańcu Bollywood była historia, z tym, że są to historie raczej świeckie.
Mhm. A który taniec jest, jest tobie najbliższy?
To jest trudne. Każdy taniec jest inny. Bharatanatyam ćwiczę najdłużej, jestem z nim najbardziej związana. Natomiast kocham katak i bardzo lubię tańczyć z dziewczynami Bollywood. Jest to taka forma rozrywki.
Mhm. A skąd pochodzi twój warsztat?
Głównie właśnie z tańca Bharatanatyam, ponieważ to jest taniec, który tańczę od dziewięciu lat. Oraz tańca katak, którym zajmuję się od dwóch lat. Wyjeżdżam regularnie do Indii, na mniej więcej spędzam tam trzy cztery miesiące w roku, ucząc się u indyjskich mistrzów i wracam tutaj. Tutaj tworzymy choreografię, czasami mojego autorstwa tylko, czasami wspólnie z dziewczynami, opierając na tańcach ludowych, na, na teledyskach z filmów indyjskich oraz na wiedzu, na wiedzy z tańców klasycznych indyjskich.
Mhm. A czy twoja grupa jest stała, czy to wymaga na tyle wielkiego poświęcenia, że...
Znaczy nie nazywam tego poświęceniem, raczej pasją i takim radością z wykonywania pasji w zawodowy sposób.
Mhm.
Dziewczyny to, to, to są osoby stałe w zespole. Średnio tańczą od dwóch lat, chyba naj, najmłodsza stażem, nawet do pięciu lat. Tańczymy razem, spotykamy się regularnie, ćwiczymy, tworzymy choreografię, występujemy.
Mhm. Bo kondycji to chyba wymaga, prawda?
Wymaga. Wymaga kondycji, ale też napędza, daje dużo zdrowia, dobrego samopoczucia.
Mhm. Jesteś też autorką zdjęć, które oglądamy w mózgu, prawda?
Tak, są to zdjęcia moje i mojego męża Sebastiana Durbacza. Są to zdjęcia z naszej wyprawy, która odbyła się w zeszłym roku do Himachal Pradesh. I tam akurat staraliśmy się przekazać, bardziej sfotografować nie tyle zabytki, nie tyle, o, no jakby nie tyle zabytki, nie tyle takie obiekty, które można zobaczyć w przewodniku, ale również spojrzeć na ludzi, na krajobrazy, na to, co nas najbardziej pociąga w całym podróżowaniu, czyli poznawanie ludzi.
A zbliżyliście się do ludzi przez fotografowanie? Jak oni reagują?
Znaczy to jest ciężko, ponieważ jak się fotografuje, to spędza się mniej więcej w jednym miejscu około dwóch, trzech dni, nie więcej. W ten sposób nie, nie da rady poznać ludzi. O wiele bardziej poznaję ludzi tak naprawdę mieszkając w Indiach, mieszkając u swoich nauczycieli, żyjąc z nimi w jednej rodzinie.
Natomiast podróżując, um, można ułapać pewne fragmenty, można spojrzeć z zewnątrz. Ludzie są bardzo otwarci. Są bardzo otwarci, e, chętnie, też są chętni do robienia im zdjęć.
Za nami jest garderoba pełna różnych waszych gadżetów, strojów niesamowitych. Skąd wy to wszystko bierzecie i czy trudno to zdobyć?
To są wszystkie rzeczy przywożone przez nas z Indii. Mamy tam swojego krawca, który nam projektuje, projektuje rzeczy, szyjemy z, indy, z indyjskich materiałów. Po to, żeby były bardziej oryginalne, teraz jest taniej.
Mhm.
<laughs> Już tak mówiąc zupełnie brutalnie. Um.
A czy ten strój ma jakieś znaczenie symboliczne? Czy to czysta estetyka?
Czy tak, do tańca klasycznego, zarówno do bharatanatyam, jak i do kataku, strój jest określony. Jest określony historycznie, określony normami. Ten strój do bharatanatyam przypomina stroje noszone przez tancerki devadasi w świątyniach. To biżuteria jest też, czerpane są wzory z biżuterii świątynnej. Taniec katak również wzoruje, znaczy taniec, przepraszam, strój do tańca katak również wzoruje się na W strojach takich tańczon, w których tańczyły tancerki w dziewiętnastym wieku, osiemnastym.
Mhm.
Czyli taki czerpią po prostu ze wzorów dworskich. Natomiast taniec do, do Bollywoodu mamy pełną dowolność. Ten taniec pośrodku był, to są konkretnie tań, to są konkretnie stroje z Rajasthanu, oryginalnie haftowane, szyte przez tamtejsze kobiety. Natomiast te nasze stroje, które mamy teraz, to jest po prostu taki czysta inwencja naszego designera.
Zostajecie dzisiaj na całą noc i tańczycie dalej, czy odpoczywacie?
A, chyba troszkę potańczymy.